Cześć, witajcie na moim tym luźniejszym drugim kanale. Dla tych, gdzie obiecałem, że powiem z jakiej książki o, tych rower, o, tym, o tym wycieczce rowerowej, gdzie gość po prostu jechał, jechał, jechał. To jest ta książka. Książkę dostałem w prezencie od mojego kumpla turbo doładowanego, optymalnego. Prowadzi stronę tłuszczowo i optymalnie dożywieni tam na YouTubie. I to właśnie było z tej książki. Co ów gość, rowerzysta, pan Henryk Atemborski, co jadał? Tam jest, przeczytałem wtedy opis tej jego porannej jajecznicy, która stanowiła trzon jego całego dnia, całodniowego potem pedałowania przez Europę. Ja chciałem teraz coś tutaj na temat, na temat sztuki, na, tego, na temat tego, co robię. Tylko gdzie ja mam te wszystkie dokumenty? Musiałbym wam dwie rzeczy przeczytać. Przeczytać. A że czy ja sobie to przyniosłem? Jedną rzecz mam tu przed sobą, mógłbym od tego zacząć, ale to musi być połączone z cytatem, z cytatem z innej książki. Gdzie... A jest, dobra, jest książka. Dobra, jest ten drugi cytat, jest założony. Dobra, to wam przeczytam. Bo to jest odnośnie mojej pracy twórczej. Żebyście mogli troszkę bliżej mieć zrozumienie, o co, o co mi chodzi. Co artysta chciał powiedzieć, jak się to generalnie mówi. Co artysta miał na myśli? Czasem głupio jest się tak tłumaczyć z tego, co się robi. Jest to dosyć trudne, trudne, bo to jest taka wiwisekcja, takie wypruwanie tego, co w środku w człowieku siedzi na zewnątrz. Tak jakby nie wystarczyło płótno, które jest za mną pokazywane jedno, drugie czy trzecie, ale trzeba było tłumaczyć szerokim, szerokiemu gronu szacownych odbiorców, co miałem na myśli, co tam we mnie się kłębiło. No to, to zacznę od y, negatywów na temat sztuki. Zacznę od y, Stanisława Staszica i jego przemyśleń, tego supergenialnego intelektualisty, który wyprzedził swoją epokę i następną epokę, i następną epokę wyprzedził. I to, co on napisał na temat, na temat malarstwa, między innymi malarstwa. Zabawy, gry, błazeństwa, rozmaite farby, rozmaite mieszkania, kształty, malowidła i posągi. Cieszcie się, kiedy czość ich głów, cieszcie się, kiedy czczość ich głów zajmują wasze błach... To są, to są takie słowa, że muszę sobie łamać język i głowę. Blachsztychy i kamyków rzeźby.
Kiedy obaczycie, że będą one zajmować czczość ich głów i napełniać próżność głupiej dumy, znak, że już bliżsi jesteście odzyskania waszych praw, niżeli oni panowania nad wami. Chodzi tutaj o to, że jeżeli ci, którzy panują nad nami, zajmą się głupstwami, tymi tutaj, wiecie, tą sztuką szeroko pojętą, to znaczy, że już jest czas wyzwolenia dla tych ludzi uciemiężonych bliski. Zróbcie, aby kilka stóp osobna osoba potrzebowała tysiąca sążni gmachu, w tym otoczcie ich wszystkich zbytki. Te uczynią ich ciało słabszym, ich rozum leniwym, ich duszę zniewieściałą i tylko do lubieżności zdolną. Nikczemniąc ich ciało zbytkiem, nikczemnijcie ich duszę przech- przechlebstwem. Nie mogą ich, nie mogą ich językiem rozumu naprawić do ludzkości. Zgubcie ich językiem pochlebstwa. Zamiast prostej żywności naróbcie im potrzebę nieskończonych gatunków potraw i napojów, które zbytecznie ich smak łaskocząc i zbytecznie ich próżność, próżniackie brzuchy ładując, skarmi zmieniają się w truciznę ich życia. Skarmi zmieniają się w truciznę ich życia. Z tego, co, czym są karmieni, ta, ta karma ich życia zamieni się w ich truciznę przy szerokim wachlarzu tych produktów. I to my widzimy. Tak właśnie działają wielkie sklepy, do których wchodzimy i gubimy się, nie wiemy, co do koszyka włożyć. Mamy pieniądze na karcie, mamy pieniądze w portfelu w formie gotówki, ale nie mamy rozumu w naszej głowie i jesteśmy zdezorientowani. Nie mamy jednej półki, gdzie byłyby tylko produkty jadalne dla nas, tylko mamy dezorientację całego wielkiego sklepu. Wymieszane wszystko ze wszystkim. I tak mamy mieć namieszane w głowie. To, co tam w tym sklepie jest, tak będzie w naszej głowie potem. I tak się dzieje. I jest to celowe, świadome działanie. To nie są żadne przypadki. Kiedyś był głód i nie było wyboru. Musieli jeść i pościć, jeść to, co, to, co zostawało i pościć, bo brakowało tego jedzenia. I tak karmiono. Teraz jest nadmiar wszystkiego, więc żeby nie było, że jest samo dobro, sam dobrostan, to wymieszano nam truciznę z dobrymi, z dobrą karmą.
Zbytkiem okryte stoły najwięcej rzeczywistego użytku wam przynosić będą. I teraz wracam do tej wcześniejszej linijki, tutaj do tego początku. Zabawy, gry, błazeństwa, rozmaite farby, rozmaite mieszkania, kształty. Rozmaite farby. Tu jest malarstwo, to o to chodzi. Czy to malarstwo naścienne, czy malarstwo sztalugowe, jakkolwiek byśmy nie podeszli, to jest pokazane. Zabawy, gry, błazeństwo. Teraz mamy coś innego. Teraz wszystkie te rzeczy, które opisał Staszic jako oddzielne, mamy w jednym zestawie. W zestawie medialnym. W zestawie medialnego filmu, który z prawej, z lewej strony albo na słuchawki sączy się nam w postaci informacyjnej, albo przed nasze oczy idzie z naszych szkiełek tam po drugiej stronie. Jesteśmy zalani tym. To rozbudza nasze żądze, nasze, nasz świat i to, jak my do tego świata podchodzimy. To jest nasza tresura. Tresura przez kulturę wszechpojętą. I niektórzy optymalni, którzy, z którymi mam do czynienia i którzy tam nieraz wpisują pod moimi filmami, kierują się wyrocznią Staszica sprzed tych, sprzed ponad tych dziesiątek lat wielu i równocześnie pojęciem na temat tej kultury, sztuki, tym, co pan doktor raczył napisać w swoich książkach. I chciałem dziś do tego się ustosunkować, co ja robię, jak ja do tego podchodzę, bo skoro ta sztuka, skoro to malarstwo jest takie B, to po co ja maluję? Po co ja silę się na malowanie, na własną twórczość jakąś, na jakieś tam... To już nawet nie są próby, to jest moja twórczość. Po co ja się silę, skoro pan doktor Jan Kwaśniewski i do tego ksiądz dobrodziej Stanisław Staszic powiedzieli, że to jest B, skoro w Starym Testamencie do tego jest jeszcze napisane, że nie będziesz czynił tego, co jest widzialne tutaj gdzieś na płasko, że samo słowo nawet, obraz to jest obraza majestatu boskiego, obraza wszelkiego, co najlepsze na górze, na niebie. Jak ja śmiem praktycznie, będąc, siląc się na bycie optymalnym, jak ja śmiem, jak ja śmiem do takiego czegoś się zniżać, nawet nie zniżać, tylko jak ja w ogóle śmiem coś takiego tworzyć. Ano śmiem, ano śmiem i zaraz wam jeszcze wytłumaczę dlaczego i skąd się to bierze. Że mam pełną tego świadomość, jaka jest różnica między obrazkiem a obrazem, że mam pełną świadomość, jaka jest różnica między obrazem odzwierciedlającym a obrazem, który nie odzwierciedla tego tam.
I że obraz może być jeszcze poruszeniem zupełnie innych, nie tylko wartości, ale innych strun, które w człowieku drzemią. Nie mlaskaniem pysznego smaku, tylko obraz może być nie obrazą boskiego majestatu, ale zobrazowaniem czegoś, czego wielu nie widzi, nie zauważa. Pojęć, idei, coś, co nie istnieje, a można je zobrazować. Wypisałem sobie tutaj teorię Jacobo, Jacobo Grinberga. To jest badacz meksykański żyjący, zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Urodził się dziesięć, dziesięć lat po panu doktorze Janie Kwaśniewskim. Jego żona zniknęła, zginęła w tajemniczych okolicznościach rok po, po śmierci Grinberga, Jacobo Grinberga. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Jacobo Grinberg pisał pracę, pracę, opublikował ją. To jest Erwin Roy John Laboratory. To jest taki bardzo mało znany instytut. Dlatego mało znany, bo bardzo niewiele osób interesuje się zagadnieniami, którymi zajmuje się ten instytut. Natomiast praca z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, która była tam, w tym instytucie opublikowana, zaprezentowana, obroniona przez Jacobo Grinberga, dotyczyła elektroencefalografii i neurometrii. Takie coś. Więc nie dla wszystkich jest to, nie dla szerokiego grona odbiorców jest to znane. Bo co to jest neurometria, nie? Nie każdy musi wiedzieć. Ale ja też nie mam ochoty tutaj wszystkim tłumaczyć, o co idzie. Natomiast ym, y, zanotowałem sobie, ym, żeby było w miarę zrozumiałe to, co chcę wam przekazać, o co w sprawie chodzi. Chodzi o badania elektroencefalografem promieniowania elektromagnetycznego mózgu, które w odpowiedni sposób mogą zostać Graficznie przedstawione. Graficznie, czyli w formie płaskich wykresów, płaskich rysunków. I są to generalnie wygenerowane przez fale mózgowe rysunki geometryczne. I praca ta i inne prace dotyczyły badań nad wpływem struktur geometrycznych, które my postrzegamy, na pracę naszego mózgu. Czyli odwrotna strona. Tam badano, co nasz mózg, to co elektroencefalograf wysyła w formie tego wykresu, które widzimy w szpitalu, gdzie ktoś nam przyłoży elektrody, któryś z lekarzy i naciśnie guziczek i maszyna wydrukuje. To tam były robione badania nad szerszym spektrum tego promieniowania naszego mózgu. Zresztą te badania są prowadzone do dnia dzisiejszego. Wyniki są bardzo pilnie strzeżone, bo polega to na tym, że dzięki temu możemy, oni mogą badać, o czym wy tam myślicie, używając prostych, to nie są proste urządzenia, ale są to urządzenia, które każdy z was ma w kieszeni, nie? I nosi ze sobą. I to, to jest ta geometria, która jest generowana przez mózg. I oni poszli odwrotnie, że obraz generuje w was, może generować w was to, co oni zechcą. I oni to wiedzą, jak to funkcjonuje, jak to wygląda, jak to działa, bo badają to co najmniej od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Jacobo Grinberg postulował w swojej teorii takie coś. Istnieje ciągła przestrzeń energii, a przeciętny człowiek może postrzegać tylko jej część. Rezultatem tego procesu, tego procesu postrzegania tej fragmentu tego spektrum energetycznego jest to, co każdy rozumie jako rzeczywistość, czyli własny świat. Widzimy tylko fragment tego, co jest szerzej, a my widzimy tylko mały fragment tego świata. Elektrofizjologiczne efekty bodźców geometrycznych na ludzki mózg. Rozumiecie, o co już chodzi? Czy jeszcze mam bardziej dokładnie to zasygnalizować? Myślę, że nie trzeba. Myślę, że nie trzeba. To jest właśnie to, czym, co mnie kręci, co pozwala mi na, na tworzenie tego, co prezentuję za mną. Ja na te moje prace nakładam, staram nakładać kolorowe obrazki. Kolorowe obrazki, które odwracają uwagę odbiorcy od tego, co jest warstwą pod tymi kolorkami. Stąd moje działania fakturowe w tych obrazach. Ta faktura często jest inna Kształty tej faktury są inne niż kształty kolorków nałożone. Mówię celowo kolorków, bo one są wtórne. One mają odwrócić uwagę, one mają spowodować, że świadomość zafiksuje się na tych kolorkach, na odwróceniu uwagi, natomiast faktura będzie wchodzić jako obraz podświadomy do odbiorcy. Dlatego te moje obrazy są obrazami trójwymiarowymi. Jak widzicie na przykład ten, to, to jest wszystko chropowate. Musiałbym wam go pokazać z bliska. Może spróbuję, żebyście mieli pojęcie, o czym mówię. Bliższe. Popatrzcie. Widać to? To jest... O. To jest obraz faktury, który jest drugim obrazem. On często się pokrywa z elementami plam kolorowych, które są nałożone na niego, ale czasami one celowo się rozmywają. Tak jak prawa i lewa ręka podczas gry, gdzie podczas grania jedna prowadzi akompaniament, zupełnie coś innego, a prawa linię melodyczną. A czasami one się nachodzą, czyli grają to samo, tylko oktawę wyżej, a potem rozjeżdżają się i każda gra swoją własną muzykę, która w naszej głowie przez dwoje uszu jest zmieniana i dochodzi do formie abstrakcyjnej, dochodzi do naszego mózgu i tam odczytywana jest jako obraz abstrakcyjny ta muzyka. I z obrazem jest to samo. Z obrazem płaskim, nieruchomym, jak i z obrazem filmowym, który jest używany nie tylko do naszej rekreacji, do naszego tutaj dobrego samopoczucia w tym otaczającym nam świecie, ale też do generowania naszych zachowań i nas, naszego postrzegania tego świata. Abyśmy nie, myśl, nie wychodzili poza schemat, który, poza ramy, poza ramy, które włodarze tego świata dla nas przewidzieli. Przewidzieli dla nas świat konsumpcyjny taki, a nie inny, w takim zakresie, a nie innym. Nasze bytowanie w miejscach, w takich, w których bytujemy i nasze wyobrażenie o tym, co nas otacza, dokładnie takie, jakie oni sobie życzą. Poszli dalej niż Orwell. O wiele dalej. No to co? To tyle chciałem wam tutaj dzisiaj na moim artystycznym kanale, kanale powiedzieć, bo przecież nie mogę tylko mówić o, o wizjach tego z drugiego świata, które co staram się wam teraz, będę starał się wam codziennie czytać. Nie mogę wam mówić tylko i wyłącznie o tym, jako migawka na szorcach, co zjadłem na śniadanie któregoś tam dnia, czy, czy na kolację.
Ale chcę Wam też powiedzieć o tej, o tej mojej sztuce, o tym, co robię, czym się zajmuję, dlaczego to jest takie, a nie inne. Dlaczego nie maluję kwiatuszków, koników, koników harcujących na, na szerokich błoniach i koników polnych? Dlaczego nie maluję domków z kominkiem? Dlaczego nie maluję piesków, kotków albo jakichś autoportrecików własnych czy portretów innych osób? Bo mnie to w ogóle nie interesuje. Mnie interesuje malarstwo zupełnie innej strefy, innej sfery, zupełnie inne niż to, które zostało opisane przez Staszica. W czasach Staszica malarstwo było zdjęciarstwem. Zdjęciarstwem bardziej lub mniej przetworzonym, a mnie to malarstwo nie interesuje. W tamtych czasach, w tamtej epoce malarze nie odważyli się wyjść poza określone kanony przeszłe i wówczas obecne, odzwierciedlające gry, zabawy, uciechy, architekturę, martwe natury, to co widzieli. Nie odważyli się malować to, co jest w środku w nich. Nie było nawet próby takiej, takiego podjęcia, takiej sprawy. Koncentrowali się na zupełnie innych przestrzeniach malarskich. Około stu lat temu malarstwo zostało, zaczęło się bardzo burzliwie wyzwalać z kanonów, z tego, co świat na nie nałożył i, i gdzie trwało to przez setki lat, czyli ze służel, takiej zesłużalczej formy mm, bytowania, gdzie malarstwo było następnym potrzebnym głupcem do otumaniania i oczarowywania tłumów. Malarstwo zaczęło być niepokorne, samodzielne, ale na tyle samodzielne, na ile samodzielni byli twórcy tego malarstwa. A że twórcy tego malarstwa byli w odpowiedni sposób stymulowani trunkami, pożywieniem, potem narkotykami, więc to malarstwo przechodziło w inną formę, formę aberracji. Wydawało im się niektórym, że wyzwolili się z kanonów wcześniejszych, a weszli w inne kanony. Ja mam świadomość, że pewna forma mojej, mojej twórczości może również stanowić swego rodzaju kanon, ale na razie ten kanon mój, który ja sobie obrałem, bardzo mi odpowiada, bardzo mi pasuje, sprawia mi ogromną satysfakcję i wiem, że przetrwa bardzo długo.
I wiem, że pojawią się z czasem, jak będzie to... A może za dużo powiem. Wystarczy, wystarczy. Na dzisiaj wystarczy. Nagadałem się już wystarczająco dzisiejsze to nagranie i wcześniejsze. Jak na niedzielę to, to całkiem nieźle. Życzę Wam pięknej, miłej niedzieli dla wszystkich, którzy dotarliście do tego momentu. A ja biorę się za... Przecież nie mam czarnej kawy przed sobą, nie? Biorę się za kawę. Cześć.